Witajcie moi drodzy ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie, oglądacie Wzdychloga jak co... Chciałem powiedzieć poniedziałek, ale ostatnio dziwnie z tym bywa. No niestety ostatnio i pracuję, i studiuję, i znowu pracuję, także mniejsza o większość, staram się, żeby wzdychlogi były regularnie, ale człowiek jest tylko człowiekiem i czasami też musi wyluzować i odpocząć. Ale <clears throat> nie spotkaliśmy się tutaj po to dzisiaj, aby słuchać moich usprawiedliwień na to, że ostatnio daję plamę, tylko żeby pogadać o czymś, co w sumie było przewidziane i to już dłuższy czas temu, tylko ludzie myśląc o swojej wyjątkowości, zepchnęli to, dokonali wyparcia, jak to się mówi w psychologii, i zepchnęli to na dalszy plan istnienia, a mowa tu oczywiście o sztucznej inteligencji, bo jakżeby o czym. I żeby zarysować kontekst, ostatnio w radiu, w ogóle tylko raz to powiem, później będę mówił skrótem, radiu Off Radio Kraków. W sensie radio nazywa się Off Radio Kraków. Co to za radio, co ma radio w nazwie? W sensie takiej oficjalnej nazwie. Bo co innego jak, nie wiem, Radio Z, nie no, to Radio Z ma radio w nazwie, nieważne. Boże, zapominam nazwę radia już z dawnych czasów. Tak czy siak, wracając, pojawiły się tam dwie audycje, znaczy jeden wywiad, jedna audycja i nie byłoby w tym nic wyjątkowego, no bo podcasty szaleją w tym momencie. No radio jako radio, jako instytucja podupada z racji podcastów szalejących. I to, że chce się czy to komentować najnowsze wydarzenia, czy generalnie postarać się pozostać na czasie, to nie jest nic dziwnego. Jakby telewizja ma dokładnie ten sam problem w dobie streamingów, ale pierwszy przypadek to jest, kiedy jedna z audycji została w całości zmodulowana, skombinowana, stworzona przez sztuczną inteligencję SI czy AI, tak? I tutaj jakby coraz bardziej tracimy na tym poczuciu wyjątkowości naszej jako ludzi, zresztą może i słusznie, ponieważ Jeżeli w tym momencie jesteśmy w stanie tworzyć, no jeszcze nie jakieś wyjątkowo zaawansowane filmy, filmiki z użyciem tylko sztucznej inteligencji, tylko wpisując tak zwane prompty, czyli polecenia, nie wiem, co się przekłada jeden do jednego na polski, jesteśmy w stanie bez problemu stworzyć zdjęcia, ba, tworzymy całe kariery internetowe SI. Tutaj oczywiście myślę na jedno z pierwszych miejsc, jeżeli nie pierwsze, wysuwa się Instagram, gdzie aż musiano wprowadzić specjalne obostrzenia, specjalne oznaczenia, że dany, czy to dana na przykład modelka, czy model, czy dany content jest stworzony przez SI, przez sztuczną inteligencję, tak? No a teraz dochodzimy, no bo okej, mieliśmy obrazki generowane, haha, fajnie, na początku kanciaste, krzywe, oko gdzieś tam uciekało, o tak, ale te obrazki różnego rodzaju robią się coraz bardziej wiarygodne, coraz bardziej prawdziwe. Oczywiście nie mówię o takich kanałach na Instagramie? Profilach na Instagramie, jak AI Creatures na przykład, gdzie możecie zobaczyć różne mniej lub bardziej fantastyczne stworzenia wygenerowane przez AI, tylko mówimy już o generowaniu fotek, pytań, czy jest tak można nazwać, właśnie na przykład modelek czy modeli, o tak, wygenerowanych całkowicie przez SI, gdzie o pewnym sensie wyciągnięty ze średniej idealny obraz kobiety czy mężczyzny jest nam wpychany, a umówmy się, że show biznes już wystarczająco nam wepchnął tego ideału kobiety czy mężczyzny, tak? I z tego powodu pojawiła się konieczność ograniczenia tego. Natomiast teraz wchodzimy na kolejny poziom, ponieważ z dość dużą dokładnością i coraz większą wiarygodnością SI jest w stanie stworzyć głos osoby, który rzeczywiście brzmi jak osoba, co nam właśnie udowadnia w off-radiu ta audycja. Tak, czyli już nawet głos ludzki nie jest jakimś symptomem wyjątkowości, bo z wielu próbek, wielu tysięcy, milionów, nie oszukujmy się, miliardów, może nawet próbek, przecież SI może to wyciągać zarówno z filmów, jak i z nagrań głosowych, wyciągnięto jakąś średnią, że dany głos jest najbardziej radiowy i on najbardziej będzie pasował, tak? Oczywiście tutaj się zgodzę, że jakby to na razie jeszcze ci SI radiowcy, C radiowcy, ej, bez kitu, C radiowcy, bardzo mało emocji można, jeżeli w ogóle można wykryć w ich głosie, także na razie bym się nie martwił, że pomylimy takiego radiowca z krwi i kości, nomen omen, z tworem sztucznej inteligencji. Jednak pamiętając, że jeszcze rok, półtora, 2 lata temu Wytworzone przez SI obrazy ludzi były mało wiarygodne, choć już wtedy całkiem ładne. O tyle teraz nie ukrywam, że nawet ja w pewnych momentach mam, mimo że się interesuję fotografią, mam zagwozdkę, czy dany profil, jeżeli nie jest oznaczony, to jest SI, czy może realna osoba. O, tak. Natomiast tutaj wiadomo, praca radiowców może zostać po części przynajmniej przejęta. No nie oszukujmy się, że czego się nie spodziewaliśmy, bo spodziewaliśmy się, że SI nas zastąpi w takich odpowiedzialnych i tak dalej pracach, ale prostych, tak? Typu jakieś montowanie, nie montowanie, to już dawno zrobiliśmy, tak? Ale okazało się, że także w szeroko rozumianej branży rozrywkowej nie ma problemu. Panie, co pan chce, żeby robiło to SI? Ma tańczyć, śpiewać, oczywiście w ramach filmu, zdjęcia czy czegokolwiek innego, nagrania głosowego już. O, i tutaj się okazało, że nie tylko branża taka, którą da się zautomatyzować realnie jakimiś maszynami czy właśnie sztuczną inteligencją jest zagrożona, ale i branża, no nazwijmy to szeroko rozumianie artystyczna, też może mieć poważne problemy w niedalekiej przyszłości. No dobrze, ale myślę, że to by było jeszcze za mało, żeby zyskać aż taki rozgłos. Niemniej powstała druga audycja, właściwie wywiad w tym samym radiu, przepraszam, nie na tym samym radiu, w tym samym radiu, czyli wywiad z Wisławą Szymborską. I jak się pewnie domyślacie, nie był to wywiad nagrany 25 lat temu, 30, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, bo mniej więcej tyle już Wisława Szymborska nie żyje. Mam nadzieję, że jej przedwcześnie nie uśmierciłem, znaczy, że nie zmieniłem na przedwczesną datę jej zgonu. <clears throat> Natomiast <clears throat> został wytworzony wywiad, który jest w pełni wywiadem sztucznej inteligencji. I zanim się ktoś oburzy, że przecież to tak nie może być w ogóle, jest. I tutaj moja wina, miałem sprawdzić, ale były już w 2018-2019 przymiarki do tego, żeby tych najlepszych, dawnych na przykład aktorów, no właśnie jakby odtwarzać cyfrowo. I oczywiście tutaj Szymborska nie pisze wierszy, czy nie występuje, jak w sensie w cudzysłowie własnej osobie, ale niemniej głos tej pani z racji, z tego co pamiętam, wieloletniego palenia papierosów jest dość specyficzny i charakterystyczny. No i nie oszukujmy się, od sporej sporego czasu jest ona martwa. I wchodzimy w bardzo niebezpieczny teren synekromancji, AI nekromancji, nekromancji, nie dobra, nieważne, ale proszę pominąć ten fragment, tego nie było. Tak czy siak, właśnie nekromancji SI, czyli przywracania do życia w jakiś sposób osób, których już z nami nie ma. Tak? I tutaj wchodzi pytanie nie tyle o możliwość, bo już widzimy, wiemy, że to jest możliwe zarówno pod względem wyglądowym, jak i na przykład właśnie głosowym, o tyle na ile takie ruszanie zmarłych, takie przywracanie zmarłych jest całkowicie moralne i bezpieczne w kwestii socjologii oraz psychologii. I z tego co pamiętam, już powoli powstają takie firmy, które działają usługowo w sektorze tego, że jakby odtwarzają w ramach SI osobę zmarłą ci bliską i masz taki tam komputerek czy ekranik, przez który możesz z tą osobą zmarłą bliską wchodzić w interakcję. No, powiem szczerze, nawet dla mnie jest to troszeczkę przerażające, jak to by powiedziała młodzież, creepy, bo mimo wszystko jednak, po pierwsze, no to są zmarli, oni odeszli z tego świata i pytanie, czy oni sami by sobie życzyli, żeby, well, ich cyfrowa wersja była w naszym, nie wiem, przedpokoju, tak? Znając na przykład mojego dziadka, myślę, że nie byłby zadowolony stojąc czy to u moich rodziców, czy u mnie, w sensie z tego, że w ogóle stoi, że go ktoś rusza, podnosi i tak dalej, nie? Że ktoś dokonał cyfrowej nekromancji. Tak? <clears throat> Druga sprawa już, wracając jakby do sektora, nazwijmy to gwiazd szeroko rozumianych i osobistości, to jest to, że jeżeli zaczniemy produkować dzieła, filmy, muzykę, whatever, wiersze w stylu danej poetki przez poetki czy poety przez SI, to sprawia, że taki prosty przykład. Załóżmy, mam wnuki, nie mam, spokojnie, mam wnuki i one sobie oglądają kolejny film z Iron Manem Robertem Downeyem Jr., tak? Tylko że na przykład, miejmy nadzieję, że nie, Robert Downey Jr. już nie żyje od, nie wiem, 10 lat.
I trochę dziwna rozmowa, kiedy mógłbym mi powiedzieć, że hej, a wiecie, ja jak byłem młody, to oglądałem go, jak on był jeszcze żywy, nie? Brzmi to co najmniej kuriozalnie, tak? Poza tym, i może to nawet ważniejsza sprawa, że jeżeli byśmy chcieli zachować tych najlepszych, najznamienitszych, najbardziej ikonicznych aktorów i ich odtwarzać w różnych filmach, w różnych rolach, to gdzie tu miejsce dla nowych twarzy, tak? Bo jeżeli mamy takiego aktora si, nie wiem, si Leslie Nielsena i możemy go wstawić praktycznie w dowolny film, jaki chcemy i będzie on dość wiarygodnie tak dobrze, jak Leslie Nielsen grał, czy Bruce Willis na przykład, ulubiona postać, Boże, ulubiony aktor mojego dziadka, to po co nam jakby w cudzysłowie nowy Bruce Willis, tak? Po co nam nowe gwiazdy, nie wiem, kina akcji, kina romantycznego, jeżeli będziemy sobie ciągle odtwarzali, ewentualnie z lekką modyfikacją tych amantów. Oczywiście, ja sam jestem teoretykiem i zwolennikiem idei rekreacji, czyli tego, że w gruncie rzeczy my odtwarzamy cały czas pewne wzorce. Nie ma nic nowego w kulturze czy popkulturze, tylko to, co widzimy, robimy, to jest nowa interpretacja, czy po prostu powielanie tego, co już było. Owszem, ale pamiętajmy, że jeżeli wejdą właśnie na przykład ci wokaliści si zmarli całkowicie do obiegu, to bardzo trudno będzie się przebić osobom nowym, tak jakimś nowym zespołom, nowym wokalistom, nowym aktorom, o tak, ze względu na to, że skoro mamy ten uwieczniony ideał, który zawsze nam zagra, zaśpiewa, zatańczy idealnie, to po co nam generalnie jakieś nowe twarze niedoświadczone, które robią błędy, a jeszcze skandali narobią, łopanie. A taki, Boże, to nie, Daniel Craig jeszcze żyje. Sean Dean? Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Ale wydaje mi się, że Sean Dean był takim jednym z pierwszych, o których się mówiło, że będzie jakby film z jego udziałem, mimo że on już nie żyje, tak? Właśnie, po co nowe twarze? To niestety możliwość utrwalania bardzo mocno zastopuje, przepraszam, rozwój. Tutaj, żeby nie było, już były w przyszłości, można wskazać takie momenty, kiedy podejrzewam, że przed epoką druku Powstało dużo, dużo więcej ilości liter, nazwijmy to, o książek czy o wierszy. Dlaczego? Ponieważ nikt tego nie zapisał, nikt tego nie zapamiętywał. Tak? Nikt nie musiał się uczyć po dalekich poprzednikach. Jakby znaliśmy, nie wiem, pradziadek, dziadek, ojciec, tak? I od tego momentu startowaliśmy. A w tym momencie, w ramach studiów różnorakich istyk, tak, polonistyka i dalej nie pamiętam, tak, filologia niemiecka, nie no dobra, filologia to akurat bardziej nauka języka, z tego co pamiętam. Boże, pamiętam, chinistyka, histyka, nie. Nauka o Chinach miała jakąś swoją specyficzną nazwę. Tak. My w gruncie rzeczy skupiamy się przez sporą część życia na przeglądzie tego, co już zapisane, tak? Analizujemy starych twórców. I oczywiście, jakby ustalmy, że nie ma w tym nic złego, żeby się uczyć od prastarych mistrzów Kochanowski, Mickiewicz, Słowacki, Fredro i cały czas zapominam natomiast tego pożegnania jesieni. Może sobie przypomnę. Natomiast nie ma nic z tym złego. Niestety my to, co moglibyśmy poświęcić na przykład własną twórczość, tworzenie własnych pokręconych opowiadań, no nie przypomnę sobie. Dzisiaj mam w kwestii tego pana zanik pamięci totalny, bo próbowałem go przywołać na lekcji, ale się nie udało. Znaczy nie przywołać w sensie ducha, tylko przywołać w sensie przykładu. O, tak. Ignacy Jan Krasicki? Kraszewski? Pożegnanie jesieni. Dobrze, wróćmy. Tak, my i tak się skupiamy na pewnym odtwarzaniu, jeżeli chodzi o naukę. I w tym momencie dajemy sobie kolejny, nawet dużo bardziej niebezpieczny sposób tego odtwarzania, reinterpretacji, właśnie poprzez wskrzeszanie si o osób, które już nie żyją, tak? Bo umówmy się, że jakby to źle nie brzmiało, o tyle jest dobrze, że te osoby, które już nie żyją, no raczej nie stworzą nic nowego, zresztą dlatego ceny ich dzieł idą w górę, no bo nic nowego już nie stworzy ta dana osoba. Natomiast w momencie, kiedy taki właśnie, nie wiem, Leslie Nielsen, Sean Dean, Leonardo DiCaprio będą mogli grać w dowolnym wieku, w dowolnym filmie, no to po pierwsze to zamyka drogę młodym, co już powiedziałem. Po drugie, będziemy przez, nie wiem, 100, 200, może więcej lat oglądali Leonardo DiCaprio w różnych wydaniach na ekranie.
No, muszę powiedzieć, mało kusząca propozycja, mimo że zwłaszcza młodym człowiekiem będąc wcale brzydki nie był. To zabrzmiało strasznie. Tak. Natomiast to jest kolejny hamulec do rozwoju kultury, zresztą nie tylko kultury, ale akurat w kwestiach naukowych aż tak bardzo nie chcę się wypowiadać. I może to, może nie zahamować całkowicie, ale mocno spowolnić nasz kulturalny, popkulturowy rozwój cywilizacyjny, jeżeli będziemy mogli ciągle wyciągać z szuflady, wyciągać z serwerów danego artystę czy daną artystkę. No dobrze, miało być krótko, ale wyszło jak zwykle. Mech. Jeżeli film się podobał, no to oczywiście łapka, subskrypcja, komentarz. O, coś jeszcze? Nie. Możecie też dać obserwację na Twitchu, jeżeli lubicie gry. O, a ja się w tym momencie z wami żegnam i mam nadzieję, że za 100 czy 200 lat ludzie żyjący nie będą oglądać Wzdychacza SI, bo to by było bardzo, bardzo chyba najdziwniejsze SI, jakie mogłoby powstać. Do zobaczenia i trzymajcie się.